24 grudnia to dzień, w którym religijne rodziny zasiadają przy wigilijnym stole do kolacji. Po niej zwykle następuje zaglądanie pod pięknie wystrojoną choinkę. Co ostatniego roku dostałeś lub dostałaś jako prezent? Pieniądze, perfumy, drogie ubranie, jakiś gadżet, słodkości? Na pewno coś normalnego. A co ty na to, jeżeli dostaniesz nieco inny prezent tego roku? Jeszcze jedną paczkę. Na pewno cię to zadowoli. Odbierz swoją creepypaczkę już o godzinie 20 w Wigilię. Odwiedź mój kanał i delektuj się strachem, który znajdziesz pod swoją choinką. I zapamiętaj, strach nie ma granic.